Dla Celinki i Marcela jest zawsze duża paka. A tym razem znalazły się w niej czterdziestopak, puszki od Doliny Noteci, Wiejskiej Zagrody, Lowcat, troszkę filetówek. Poza tym mamy dashi, liofilizowanego tuńczyka od Kiwi Walker, kilka zupek od Inaba. Do tego mamy filetówki od Lucky Lou, rollsy z kurczaka, juicy rollsy od mister Bandit, chrupiące przysmaczki. Nie może zabraknąć myszek, do tego wędka z piórkami. No i dziękujemy.
Kocie Figle, twój kot to kocha.